Dobry kontroler i skill nie wystarczą. Żeby tak grać, musisz mieć odpowiednie stanowisko. Wygodne, ergonomiczne, obszerne. Zupełnie jak ten narożnik Bono.
Nowoczesny, harmonijny design. Możliwość dowolnej konfiguracji zestawu. Dzięki funkcji spania idealny do wypoczynku po ciężkim dniu pracy. Dostępny w wielu kolorach i rodzajach tapicerki. Przyjrzyjmy się mu w rzeczywistości. Wygląda o wiele lepiej. Wybór jest tylko jeden.
Narożnik Bono, Gala Collezione. Kupisz w sklepie internetowym twojemeble.pl.